Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym odcinku Far Cry'a Primal. Zwiększyłem troszeczkę FOV na 120, obawiam się, że to może być troszeczkę już za dużo, dlatego myślę, że zjadę z powrotem z tym FOV na 110, czyli tyle, ile było poprzednio, albo nawet 105, wiecie. Jak już się gra na PC, to czemu nie miałbym sobie wykręcić tego FOV mocno? Postraszyliście mnie trochę w komentarzach pod pierwszym odcinkiem, bo dane było mi jeszcze ich parę przeczytać, że podobno mocno spieprzony jest port na PC. I owszem, teraz przed chwilą gra mi się nie chciała włączyć, dwa razy czy trzy razy mi skraszowała, aczkolwiek po restarcie komputera włączyła się bezproblemowo, więc to może była kwestia mojego komputera. Mam w każdym razie nadzieję, że wszystko będzie w porze, że od teraz jak będę sobie w to grał. Mamy tutaj, widzę teraz misję zebrania ziółek i... No i ziółka pójdziemy zbierać. Jak się zmienia bronie w ogóle? Jest jakieś... Zwierzątka jakieś są. Jak się wybiera broń w ogóle? Q? Tak, Q się wybiera broń, dobra. Co ja zrobiłem? Strzałę sobie wytworzyłem. Aha, czyli po prostu przejeżdżam i to się zmienia, jak kliknę, to sobie robię, co? Dobra, to co? Upolujemy jakiegoś tutaj dziabonga na dobry początek? To musiałbym chyba w łepetynę trafić, żeby coś tutaj uzyskać. Hadong! Bangarang, bitches, bangarang! Proszę bardzo, co to w ogóle jest? Jelonek! A jelonka zawsze szkoda zabijać, ale hej, jesteśmy w dzikim świecie. Pomyślałby kto, że tak dawno temu były jelenie. A domyślam się, że jak zrobili już tą grę, to jakiś tam research też miał miejsce przed tym, że wiecie, że te zwierzęta się w miarę zgadzają. Tu mamy jakiś pytajnik na mapie. Wow! Jak zaczęło napierdalać dziwnie. Mamy naszą mapę. Ciekawe jest to, że właśnie w Primalu nie ma motywu wież, które nam odblokowują mapę, tylko musimy sami sobie tą mapę odkrywać. Grobla Wakwa. Grobla Wakwa, okej, dobra, grobla wakwa. W takim razie znaleźliśmy groblę wakwa. Mogę sobie pewnie podpalić strzała, ale to tak średnio mnie interesuje. Chodźmy przed siebie może. Chodźmy przed siebie, tutaj gdzieś mają być... Mam zmniejszyć szansę wykrycia wśród zwierząt, ale co, przecież ja mam rośliny zbierać, no właśnie. Wyjebane mam na rośliny teraz. O, skurwesyn. Jebany, strzała mi uciekła. Pieprzony żółw. Ło kurwa! Ło kurwa! Okej, to było szybkie, mocne i się udało. <laughs> Oh shit. Przeszukiwanie, bardzo chętnie sobie przeszukam ich. Jak ich tu rozmordowałem. W sakwie jest pełno tych przedmiotów. No ja domyślam się, ten w ogóle nie ma... Jezus Mario i naprawdę, naprawdę się nie pierdolą i to są ludożercy, tacy totalni ludożercy. Dobra, zielony liść, bardzo profesjonalna nazwa, nie ma co. Znaleźliśmy kolejne zielone liście. Gdzieś tutaj dookoła, tylko 4 mam znaleźć, więc nie jest aż tak źle.
Czy będzie jakiś tutaj blisko drugi, czy muszę przejść tam? A, przejdę już sobie tam. Coś tu strasznie ryczy. Co to kurwa jest tam w ogóle? Jakiś człowiek. Aj, nie ma, proszę bardzo. Możemy sobie przepłynąć. Nie wiem, to chyba kolejna pani ludożerczyni tutaj się bawiła. Albo nawet kogoś jadła w trakcie, kiedy ja ją postrzeliłem, ale cóż no. Już nikogo więcej nie zje. Taki ze mnie zajebisty ziomek. No dobra, udało się. Tam się coś dziwnego dzieje, wilki ze sobą walczą. Czy to kurwa tiger? Tigre? Tiger? Tiger to jest? Nie wiem. Kolejny liść zbiorę. Powiedzieliście mi, że w sumie opłaca się mimo wszystko zbierać teraz tych surowców co nieco, ponieważ mogą się przydać w późniejszym etapie, kiedy będziemy rozbudowywać naszą wioskę. Ja was tutaj posłucham w tej kwestii. Spróbuję upolować tego wilka. No giń! Hadonk! Jezus, jak przyleciał do mnie! <laughs> A, to mnie troszeczkę zaskoczyło, ale jest okej. Co mi tutaj zaznaczyło? Jakieś ciało. Kozicę ten wilk zabił! Jebany! Nie lubię, jak zwierzęta zabijają zwierzęta, ale jak ja zabijam zwierzęta, totally legit. Nawet taką ścieżkę mam ładną na mapie zaznaczoną. Któż by pomyślał, że ścieżkę będę miał? Halo, jeleń! Nie, nie, nie chcecie walczyć. Okej, dobra. Tym razem się wam upiekło. Może sobie wezmę tego, wezmę sobie maczugę lepiej. Będę napierdalał tą maczugą. Jest to moja ostatnia maczuga. Co? O! Skurwysyny, dobra, oni się nie pierdolą z maczugą. A mogę to podpalić? Nie, nie, ja chciałem podpalić. Hadonk! Jaki hietrzo do jelonek jeszcze przebiegł, ojej. Dobra, skurwysyny. Nie spodziewałem się ich tutaj na mojej drodze, ojebany. Giń, Pausztajnie! Można poznać łatwo tych gości, tych ludojadów, bo oni mają takie paski czerwone na sobie i to są te ludojady. Ludojady, kanibale, nieważne, jebane ludojady. Ludologia, ludojady. Takie hehe. Coś tutaj zostawili może? Mój zmysł łowcy mi to powie. Jak to jest w ogóle śmieszne. Oglądałem dzisiaj gameplay z Quantum Break. To jest gra, gdzie będziemy się bawić czasem, która wychodzi na Xbox One i na PC-ta. Bardzo niedługo, jakoś teraz na wiosnę. I tam jest chyba też coś takiego, co nam wspomaga, pokazuje nam przeciwników przez ściany. Bardzo wygodnie nazywa się to Time Vision. Wizja czasu, która pozwala nam widzieć wrogów przez ściany. Tak samo tutaj, wizja łowcy, która jest wizją łowcy i bardzo wygodnie pokazuje nam wszystko dookoła i to w ogóle podświetlone na niebiesko, na żółto.
Saila.
Masz swoje zioła.
Walnayi.
Myślałem, że jej raczej ranę zasklepimy czy coś.
Shaja Tani Chlauta. Hu Chlawata.
Tanyi.
Głośny krzyk, daleki krzyk, Far Cry.
Dubu. Walnam Haiska.
A, okej. No niech jej będzie. Co, sama to sobie zrobi, czy nie? Trochę trudno jej będzie samej. A, zagryzie patyczaka, dobra, okej. Też czasem lubię poczuć smak takiego solidnego kawałka drewna w gębie. Tak, wiem, że robi to, żeby zaciskać zęby na tym, żeby przeciwdziałać bólowi. Przeciwdziałać bólu. Jaki ładny liść, dziękuję. Aha, że to taki bandaż. Co, zaszyjemy jej teraz tego? Kamizerkę?
Warshta.
Luhayam Urushquapacham.
Palhubayatar. Wol. Hers. Udam. Salwaticha. Ualna. Winja Waida. Tuhai padas shwada.
Okej. I wszyscy są szczęśliwi. Dobra. Jak brzmi teraz moje zadanie? Nowi mieszkańcy wsi i populacja trwa.
Masi shashautan waida takar. Usayi shwada haichauha salwa.
Wow, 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 co się dzieje? A, questik ukończony, dobra. Głębokie rany. Co to się teraz tutaj w ogóle dzieje? Tutaj. O, dobra, mogę zostawiać te znaczniki. Zdobądź ten stos. Poziom trudności niski, niewielka liczba PD mieszkańcy. Aha, dostaję PD i mieszkańców. Specjalna szybka podróż, punkt odradzania, skład materiałów. A to? Sprowadź do swojej wioski szamana Tensaja. Nauczycie poskramiać zwierzęta i wzywać oswojoną zwierzynę. O, i to mi się chyba zdecydowanie przyda. Dobra, to mamy chyba mniej więcej plan. Tutaj widzę tak dość ogólnie ścieżki, którymi mogę się poruszać. Całkiem fajnie mogę też przybliżyć. Ciekawa ta mapka jest. A to co to w ogóle jest? Nagroda PD. Świecące odciski dłoni wskazują, gdzie płynie energia duchów. Zobaczmy sobie te świecące odciski dłoni. Tam jeszcze jakaś sakwa jest? Mogę do tej sakwy dojść w ogóle? Rzekomo dostaję za nią niewielką ilość punktów PD, więc czemu nie? Co to jest? Przeszukiwanie.
A, okej. Aha, i tutaj mam te moje nagrody, ale ja nie chciałem nagród. Podróż zakończona, bla, bla, bla. Dobra. 1%. No, to ciekawe to jest zrobione tutaj wszystko. Muszę przyznać, że jest to takie nowe trochę spojrzenie na to wszystko. Na całą sytuację Far Cry, ale zobaczymy, co to będzie. Torba na mięso. Skóry dzika potrzebuję i kołczan, skóra cyjona. Czyli dziki i cyjony mi się przydadzą. Ona będzie mnie gdzieś prowadzić, tak będzie sobie tu łazić.
Smarka kataka.
Smarka kataka taka? Zajebiście. Oj, mam teraz jakieś jej umiejętności, co? Odkrywaj plus 200 stóp terenu, rośliny są widoczne. Myślę, że odkrywanie terenu będzie lepsze. A może tutaj coś ciekawego? Przytrzymaj kontrol, aby uleczyć. To ja... Kurwa, uczyłem się któregoś z tych przecież. Sam nie wiem, jak to działa. Wydałem już jakieś punkty? Mam jeden punkt. Na co ja poprzednio wydałem ten punkt w ogóle? Nie na to? Czyli prymitywne leczenie, a może mi tego nie zapisało po prostu. Jest taka opcja. To chyba mi nie zapisało, bo ja nie dostałem kolejnego levela teraz. Tak mi się wydaje. Dobra, widzę, że każdy tutaj członek wioski, którego zgarniemy do naszej właśnie wioski, jest w stanie nas nauczyć chyba nowych umiejętności. Dobra, dzik i cyjon jest mi potrzebny. Tutaj jest jeleń. Tam są dziki. Chodźmy sobie zobaczyć na przykład tą rękę duszy. Tutaj muszę gdzieś tą wodą podejść, w tamtą stronę mniej więcej i będę mógł coś tutaj znaleźć. Bardzo chętnie sobie na dobry początek obczaję te różne rzeczy, które mogę tutaj znajdywać, klikać, a nigdy przecież nie odmówię darmowych punktów doświadczenia. Weź rękę dajszy. Nie wiem, co ja wziąłem, ani czy to gdzieś tam leżało, ale nieważne. Jeszcze dwa do kolejnej nagrody. Dobra, czyli mamy jakieś takie stopniowe nagrody, które dostajemy za znalezienie różnych rzeczy. Chodźmy tędy, dojdziemy do dzików, upolujemy sobie jakieś dziki. Trudno, średnia nagroda skóra dzika. Tam mamy kolejną rękę duszy i potem wrócimy się już w te okolice. Mamy tam też cyjony, będziemy szli tą ścieżką i uwolnimy ten stos. Uwalnianie tych stosów widziałem mniej więcej na jakichś gameplayach już z Primala. To są takie po prostu wioski. Jak te właśnie wioski do przejęcia ze zwykłego Far Cry'a. Na razie można być troszeczkę trudniej ze względu na to, że nie mamy, wiecie, nadal zwierząt, którymi możemy władać, bo z tego, co widziałem na gameplayach, to jest dość, dość ważny element tej gry. Jak tu wejść? Tutaj będę miał chyba zaraz jakieś podejście do góry. Gdzie te dziki tam są? Będzie je gdzieś widać na razie? Nie, dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo duże pośladki. Ja coś słyszałem. Jakieś niebezpieczne zwierzęta tu biegają. Pierdolę, ja idę do tej paczki. Tutaj są jeszcze jakieś takie zwierzątka. Maczugo! Ło! Co jest? Celowanie mi się jakiś auto, ej, mi się zrobił! Jezus Maria, jaki jestem brutalny!
Fuck yeah! Tyle skór kozicy teraz mam i mogę coś z nich wytworzyć teraz. Ha, ha, ha. O kurwa, jakieś zwierzę mnie nie lubi tutaj. Czym ty kurwa jesteś? Czym ty kurwa jesteś, panie? Wypierdalaj z mojego rejonu! Co to ma być w ogóle? Cyjon, aha! Cyjon oznaczony takim znaczkiem. Myślałem, że to nie jakieś niebezpieczne zwierzęta tak oznacza. Jakieś wilki czy tygrysy, a to kurwa cyjon. Północny żółty liść. Dobra, mam życie jeszcze, nic życia nie straciłem. Chodźmy tam, gdzie są dziki. Jezus Maria, dojebałem tą kozicę, to muszę przyznać. Mogę coś już sobie stworzyć? Gdzieś tutaj nie była skóra kozicy potrzebna. Włóczni nie mam. Fajnie by było włócznie mieć. To już sobie mogę upgrade'nąć, tylko że nie mam za bardzo składników jak na razie. Dobra, wezmę sobie z powrotem łuk, przeładuję... Nie, kurwa, nie będę przeładował łuku, bo nie mogę! To czyżbym mógł to zrzucić? Tak, oczywiście. Przeszukiwanie. Twoja sakwa krzemień dostałem, drewnianą strzałę. A, odzyskałem przynajmniej tą strzałę, którą w to wstrzeliłem. Co tu kurwa biegnie? Kolejny cyjon, czy... Nie jestem pewien. Biega tutaj jakiś zwierzak właśnie, taki pseudo niebezpieczny. No tak! Wow, okej, tak jest. To jest dopiero, kurwa, umiejętność szybkiego reagowania. I co, już? Nie, skóra cyjona, trzech skór cyjona potrzebuję, god damn it. Dobra, to są zaraz dziki. Ja właśnie o dziku myślałem jako o moim potencjalnym kolejnym łowie. To już dziki łażą? To jest dzik? Tak. O Jezus Maria, twarde te dziki. Dostał kurwa headshota. Jebany dostał w głowę i przeżył. Jeszcze jakieś dziki w okolicy? Złe, dzikie dziki? Nie widzę żadnego. No, nieważne. Można fajnie dzięki temu zmysłowi w ogóle łowcy, czy jak to się tam nazywa, zmysł, nie wiem, nieważne, czegokolwiek zmysł, fajnie wyśledzić zwierzę, które nam zdupcyło, ponieważ widzimy, jak krew zostawia za sobą i to jest taki mniej więcej legit pomysł na ten zmysł łowcy. Tam jakiś kolejny dzik łazi, widzę go, widzę też tego jelenia. Jeleń mnie nie interesuje. Ten jest strasznie daleko, on mi może zdupcyć. Nie ma tam jeszcze jakichś dzików? Czuję, że są, tylko muszę je właśnie wypatrzeć. Skurwysyn, ale mi zwiał, jebany, chodź tu. Gonię gnoja, kurwa, nie ma spierdalania przede mną. To jakie w ogóle groźne. Ten też mi zdupcył. Hono tu! Nie ma O, zmarł. O kurwa, obydwa zmarły? Dobiegły tutaj i umarły. Tego się nie spodziewałem. <laughs> Nie spodziewałem się, że dobiegną tutaj i padną. Jak z moimi strzałami. 4 strzały mam jak na razie. Widać to, jak się odpowiednio tutaj wyklika ten interfejs. Dobra, to już chyba nic nie ma. Okej, jakie w ogóle piękne rejony. Gdzieś opublikowali jaką mniej więcej część Europy, bo tak, to Europa opiewa Far Cry Primal i wyszło na to, że między innymi się w Karpatach ta gra rozgrywa. Czyli po części w Polsce i to jest bardzo, bardzo fajne. Giń!
O, dobra, zginął, ale takiego lekkiego laga miał w tym ginięciu. Kolejne jakieś super niebezpieczne zwierzęta, to znaczy cyjony, ale dostał w dupę i nie żyje. Ale idą tu jakieś pałsztajny. No chodź tu, cyjonie jebany, chodź! Chodź, chodź! O Jezus Maria! Double kill! Jezus, ja pierniczę. Hardkorowe te cyjony, muszę przyznać. Padają na strzała, ale taką, wiecie, takie niby groźne są. Ale proszę was, ja jestem jebanym mistrzem, kurwa, bestii. Albo przynajmniej będę. Ten szaman chyba ze mnie tego mistrza bestii zrobi, tak mi się wydaje. Tam jest, kurwa, niedźwiedź. Pierdolę to. Cyjon, cyjon, chodź tu. Jo! Boże, <laughs> jedyny, ale mam zabawę. Dobra, mogę coś wykraftować. Mogę wykraftować to, nawet aż dwa mogę takie zrobić. I pięknie. Mamy kołczan, to się zdecydowanie przyda. Mogę co nieco strzał wykonać i mogę torbę na mięso też wykonać. Mieści 3 przynęty, 12 kawałków mięsa. Okej, okej. To też mogę sobie zrobić włócznie. A sobie zrobię włócznie, co mi szkodzi. Proszę bardzo, teraz mogę się napierdalać włócznią. Znowu dziabać w dupę różne stworzenia. Ale chodźmy może tą ścieżką, którą miałem iść. Chodźmy tą ścieżką, czyli możemy sobie wrócić, to jest mniej więcej tam gdzieś, tak do góry mamy iść, więc tamtędy też sobie pójdziemy. Pójdziemy uwolnić to ognisko, czy stos, czy jak to się tam nazywa tutaj. No i zobaczymy, gdzie to nas zaprowadzi. To jest ta ścieżka, o, zły przycisk kliknąłem. Nie mam jeszcze wyczucia na klawiaturze. To nie jest tutaj, muszę przejść jeszcze dalej kawałek, żeby nie pójść złą ścieżką, bo one się tak trochę rozgraniczają w pewnym momencie. Ciekawe, czy są to jakieś odpowiedniki piranii na przykład. Byłem przekonany, że to będzie mi potrzebne. Znaczy, że dam radę to zebrać. Mapa, tak, dobra. Idziemy tą ścieżką i będziemy przy tamtym stosie. Te mamuty nie wyglądają na jakieś zbyt przyjazne, więc ja ominę. Mogę dorobić sobie troszeczkę. Tak. Twarde drewno mi jest tylko potrzebne, żeby sobie to dorobić, tych strzał. Dobra, do 10 sobie zróbmy i biegajmy na razie z łukiem. Ciekawy jestem, jak to wygląda zupgrade'owany łuk. Wiecie, w standardowym Far Cry'u to po prostu jest jakiś taki łuk bloczkowy, a tutaj... No jestem zainteresowany. Co to kurwa ma być? Tego chyba nie mogę rozwalić jak na razie. Coś tam idzie, albo łazi. Jakoś mógłbym to chyba rozwalić, ale jeszcze nie teraz. Wydaje mi się, że nie mam mocy ku temu, żeby to rozwalić. Więc chodźmy przed siebie. Coś mnie tu... Coś... Giń! Ahaha. Ty, uratowałem tego małego jelonka. Nie, umarł. <laughs> A, czy te zwierzęta mają, kurwa, jakiś system wykrwawiania się? Chyba tak, bo on go gryzł, gryzł, to ten wstał, zaczął zdupcać i padł. Dobra, mamuty wolę ominąć. Niepotrzebne mi na razie polowanie na mamuta. Przemyślimy to w przyszłości, bo pewnie dojdzie do tego, że będę na mamuty polował. No tylko oczywiście będę musiał się przygotować i pewnie jakieś właśnie zwierzaki mieć pod swoją komendę.
Bo widziałem tam na jakichś gameplayach, że wiecie, że można mieć dosłownie jakby ekwipunek zwierząt, że wybieramy sobie, które chcemy teraz mieć przy sobie i one mają różne statystyki, jedno jest cichsze i szybsze, ale mniej mocne, albo jedno jest w chuj w ogóle głośne, w ogóle nie ciche i powolne, ale jest przejebanie silne, to bym powiedział, że na przykład niedźwiedzie takie są. No, rozumiecie, o co chodzi. O kurwa mać. Jezus Maria, nie! Pierdolone orły! Niech je chuj! Jak ja kurwa nienawidzę tych paskudztw. Dzida kurwa! Hodonk! To kurwa maczugą szybciej zabiłem tego cyjona, cyjana. Jebane. Wypierdalaj ode mnie, bo cię dźgnę! O! I prawie go dzidą zabiłem. To by było coś. A mogę go ustrzelić, kutasa? Chodź tu. No, spierdala ode mnie, dobra, nieważne. Udało mi się przeżyć. Podpal stos, aby przyjąć go dla Windzia. O, goddammit, zmarnowałem tylko strzałę. Nie, nie, dobra. Olejmy to. Tutaj mamy gdzieś ten stos cały. Ten stos właśnie. Trzeba będzie wybić tutaj po prostu każdego i kiedy już wybijemy, o właśnie. Przejęte stosy oznaczają zasięg twojego terytorium, pozbądź się pobliskich wrogów i podpal stosa, aby przejąć je dla plemienia. Przejęte stosy odblokują punkty szybkiej podróży, zapewniają miejsce dla bezpiecznego odpoczynku oraz dostęp do składu nagród. To są cyjony, czy one będą mnie teraz nienawidzić? Nie, nie, to są jakieś takie, kurwa, dziwne zwierzęta z porożem. Nie jestem pewien jakie. Dobra, tu mamy wprost ścieżkę tam. My może wejdźmy sobie tutaj tak górą lekko. Przyskradajmy się i zaplanujmy naszą akcję. Tak mi się wydaje, będzie najmądrzej. Jak sobie kucnę, to teoretycznie mnie mniej widać. Ten stos jest tutaj. Jezus, ale te dźwięki czasami mnie przerażają. Nagle sobie idę, idę. Tik, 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 tik. O, odkryłeś lokację, kurwa, brawo. Nie ma tu nikogo do zabicia? No, trudno mi w to uwierzyć. No autentycznie nikogo tu kurwa nie ma, ale bullshit. Myślałem, że ktoś tu będzie chociaż do zabicia. Chyba że to wiecie, taki pierwszy pokazowy stos tylko. No chyba tak. Nie jestem pewien, ale ciekawy jestem, czy mogę w ogóle bez zabijania przeciwników zrobić taką akcję, że biorę sobie to, biorę to i robię hot dog! Jakie fajne, nie? Aha. Liczebność Windzia się zwiększa. Ach, przepraszam. No dobra, fajnie. Szybka podróż. Gdy przejmiesz stos bądź placówkę, odblokujesz punkt szybkiej podróży, który umożliwia błyskawiczne poruszanie się po świecie. Możesz skorzystać z szybkiej podróży, aby dotrzeć do swojej wioski i wybudować bądź ulepszyć chaty. Aby skorzystać z szybkiej podróży, bla bla bla. Dobra, czyli po prostu wchodzę na mapę i klikam. Nie ma jakichś takich większych wymogów tutaj. Mamy skład nagród też. To sobie otworzyłem przed odcinkiem na chwilę.
I mogę sobie przenosić niektóre te rzeczy do sakwy, tylko że jak widzicie w dużej mierze mam pełne niektóre rzeczy tutaj. Tutaj też ta nasza dupera będzie nam dostarczać rzeczy, jeżeli my będziemy... No będzie nam dostarczać ta dupera rzeczy codziennie po trochę, albo rzadkie rzeczy, jeżeli będziemy jej dostarczyć, jeżeli wybudujemy domek drugiego poziomu, coś takiego wyczytałem, więc cała kwestia rozbudowywania tej wioski to jeszcze myślę tutaj dane nam będzie sobie zobaczyć w toku gameplayu. No to co? No to idziemy chyba do tego Pausztajna. Co to kurwa w ogóle jest? Nieznane miejsce, zwiedź to miejsce, nieznane miejsce. Tutaj wilki mamy. Specjalne można poskromić, wymaga umiejętności. No ale ja nie mam tej umiejętności. Tutaj, no zobaczymy, czy ja tędy przejdę w ogóle, tak szczerze mówiąc. To jest ognisko, miejsce odpoczynku, mam też jakieś pytajniki. No muszę przyznać, że ciekawe to jest, ponieważ mamy mapę tak naprawdę pełną tajemnic. Chuj wie, co się tutaj stanie. Co nas spotka tak naprawdę i to jest fajne. Tutaj mamy pytajnik, tu jest to. Przynajmniej na razie, początkowym etapie gameplayu w sumie naprawdę nie wiem, czego się tutaj spodziewać. To jest wilk. To nie jest wilk, to jest jakaś kurwa krowa. Nie, dobra, to nie krowa, ale byłem blisko. Nie, byłem w sumie bardzo nie blisko, ale nieważne. Byleby to nie był wilk. Wilki brzmią niebezpiecznie nawet. Tutaj co? Szpon do wspinaczki. Kurwa, jakie technologie mieli wtedy? Ciągle naciskam N zamiast V. Czy ja bardzo zszedłem ze ścieżki, nie? Tak, bardzo zszedłem ze ścieżki. Dlatego tędy nie zejdę. Patrzcie, jakiś łoś tam jest jebitny. Nice. Nie wiem, po co ja naciągam tą cięciwę, jak się tylko gdzieś patrzę. Ale nieważne. Minimapa w lewym dolnym rogu, muszę przyznać, dość przydatna. No zobaczymy, czy jakieś wilki tutaj będą. Słyszę, że wyją. To już nie jest dobry znak. Drewno olchowe. Tak mam na razie pełny ekwipunek, więc wiele mi to nie da, że ja to drewno będę chyba zbierał. Chyba że to jest jakiś inny rodzaj drewna niż to, którego mam w sakwie Max. Włączam ten zmysł, żeby ogarnąć, jakie zwierzaki są tutaj w okolicy. Na przykład tego już nie ma. O Boże, jaki ze mnie kurwa cwaniak był. On żyje. Hono tu! Mistrz zwierząt pokaże ci to, co to znaczy dostać kamieniem na japę. Misja Windzia na ratunek. Zabij najeźdźców, uratuj pojmanych. O, bardzo kurwa chętnie. To gdzie są ci? To są chyba ci najeźdźcy, nie? Wypierdalać ode mnie. Już ich zabili. Świetnie. Kurwa, mój timing idealny widzę. Zdążyli ich zajebać. Ale ukończyłem misję, znaczy... Tutaj byli chyba moi Windzia i oni nie żyją teraz. Ale misja ratunku zakończona powodzeniem. Po chuju, dzięki gro. Dzięki za misję powodzenia. Dopiero teraz skakują expy za powodzenie. No i co? No i mamy tą miejscówę. To jest jakiś taki przejebany...
Nie klif, to się nie nazywa klif, ale łuk taki. Coś tutaj się odpierdala. Kurwa, niedźwiedź. Wypierdalaj, niedźwiedziu. Ej, on się w ogóle tym kurwa nie przejął. Giniesz czy nie giniesz? O! Dobra, padnie, nie padnie. Giń, panie niedźwiedź, Jezus Maria. O kurwa, on mnie zabije. Giń, Jezus Maria. Nie! Nie! Gdzie mój spadochron? Spadłem. A, jak on tam kurwa przejść, jak tam niedźwiedzie są? Gdzie mnie w ogóle zrespiło? O, tutaj, też tam, gdzie są niedźwiedzie. Zajebiście, dokładnie tego potrzebowałem. Jezus Maria. No i muszę przejść, kurwa, obok tych niedźwiedzi. Tutaj one gdzieś mają swoją miejscówę, a one się tu normalnie kitrają, a ja mam sobie obok nich przejść, co? Zajebiście. Twoja sakwa jest pełna. Ja pierdzielę, no nie wierzę. Rozpalić ognisko. Nie, nie interesuje mnie ognisko. Skóry jakieś mogę sobie wytrawić? Nie? Okej. No kurwa, niedźwiedź goni. Dobra, pierdolę te niedźwiedzie. Zajmij się, panie niedźwiedziu, swoimi rzeczami. Ja się będę zajmował swoimi rzeczami i wtedy myślę, się dogadamy. Dogadamy się, dogadamy się. Drugi odcinek oczywiście musiałem umrzeć. To jeszcze chyba nie jest żaden niedźwiedź. To jest pan niedźwiedź. Wyjebane, panie niedźwiedziu, ja pana nie ruszam. Póki nie zrobi mi się czerwony na minimapie, to chyba nie jest tak źle. Ja chcę iść do tego szamana. Na niedźwiedzie mam wrażenie, jestem trochę za słaby. Te strzały mam takie trochę cienkie. Nie wiem, czy to była kwestia tego, że ja chujowo gram, ale dostał kurwa trzy headshoty i miał wyjebane. To nie jest normalny niedźwiedź. Dostał w oko, a żyje. Dobra, co tutaj się dzieje? Idziemy do pana szamana. Pana szamana, pana szamana, zaraz go poznamy tu. Oby, nie wiem w sumie, co się tutaj będzie działo. No jest. Siema, ziomek. Mocną fazę gościu ma.
Balsayu! Balsayu!
Szybko poszło, już jestem wybrany.
Huaita Walsnar.
Tinsai Hassan. Balsayuyikala. Hart. Nasa. Tigri. Uguamta.
Mu salwa padawaida. Uhaita. Tinsai.
Nai. Nai. Jassa. Ujasarda. Hasar. Ashayu Baja.
Okej.
Uguifas wasnas pafi.
I my oczywiście go posłuchamy i bez żadnych wątpliwości to zrobimy.
Upafi takar. Upafi.
Jakieś mocne dragi tam chyba wsypał. Oh shit! Wizja bestii, jakiś questik się nam zaczyna, co? Odszukaj przewodnika. Dobra, no wygląda to na pewno interesująco, to muszę przyznać. Ale moi drodzy, zakończymy tutaj odcinek. Dobiliśmy mniej więcej do pół godzinki i ja mówiłem, że... O! Czajcie ten kurwa ekran pauzy, jaki zajebisty! Zwierzęta mi się zatrzymują w postaci takich jakby malunków na ścianach. Zajebiste. Skończymy tutaj odcinek, bo jak mówiłem, nie robimy dłuższych odcinków na razie, bo naprawdę robienie zapasu na IM to jest to nieco roboty, a inaczej się nie wyrobię. Tak więc dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. W kolejnym będziemy szukali przewodnika. Mam nadzieję, że się wam podobało. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pa!